Siemaneczko, trochę mnie nie było. Nawet nie wiem dokładnie, czemu mnie nie było. Wydaje mi się, że to typowo wynika z lenistwa. Jakbym był jednym wielkim leniem, bo wstaję, zrobię sobie kawę, idę przed kompa, godzinkę się pouczę i mniej więcej wtedy zaczynam robić trening. I czuję się jak śmieć zazwyczaj, po wypiciu tej kawy chyba. Nie wiem, czy tolerancja na kofeinę, czy, czy ogólnie, nie wiem, może przesiedziałem tak godzinę skupiony. Nie wiem, o co chodzi, ale mniej więcej wtedy zaczynam się czuć tak, tak bez energii, taki kurna, pesymistyczny, pesymistycznie nastawiony jestem. I w takim momencie odpalam sobie muzyczkę, zaczynam robić trening, jakieś tam machanie na drążku, tak pod przyjemność lecę. Ta muzyka, rozproszenie od tego samopoczucia, czujesz się lepiej, te endorfiny jeszcze kopią. Nie robię serii ostatnio tak intensywnie, nie, nie progresuję, no tak jak widać nawet ta sylwetka nie jest, tak mi się wydaje przynajmniej, że nie ma za bardzo progresu, mimo tego, że waga jest większa. I tak jak teraz na przykład nagrywam, to nie mam tej muzyki. Na przykład muzyki. No i też bardziej odczuwam to, jak się, jak się czuję, czyli czuję się jak śmieć. I bardziej to mi wchodzi na banie wtedy, jak nie mam tego rozproszenia w postaci tych słuchawek, nawalania muzyki, jeszcze głośność wyrąbana, słuchasz jakiegoś gówna jeszcze, co ci jakiegoś popu, te teksty cię rozpraszają, bo śpiewają na przykład o laskach cały czas w tych piosenkach. I tak sobie wtedy wbijasz się, tak łatwiej jest, po prostu łatwiej, a tak teraz jest trudniej, bo w ciszy trenować bez muzyki więcej wysiłku to wymaga, no ale to właśnie wynika z typowo z lenistwa ode mnie. Także teraz mniejsza w to, trzeba skupić się na tym, co jest istotne, czyli O H P. Zaraz rozwalam O H P. Ciężar jest malutki, bark mi ostatnio wypieprzyło też, nawet czuję teraz, że mnie nawala. Bo nawalałem pompki, codziennie katowałem, bo czułem, czułem taką moc, no poczułem, myślałem, że to przejdzie jakoś, że będę katował, katował, katował i że jakoś zaadaptuję się, ale nie, jest jak zawsze, czyli nawala mnie, ale i tak O H P zrobię. Także lecę. Mały ciężar, nie pamiętam dokładnie ile, zaraz muszę to policzyć, ale nie będę marnował teraz energii na rachunki. Mm, tylko trzeba... Widać mnie tam? Chyba ja. Oż ty kurna.
Boż ty. Ah. Eh. Uff. Czerwony jak burak się robię. W lustrze patrzę. Ciśnienie, ciśnienie idzie chyba. Co pewnie można zauważyć tutaj. Chyba widać to na kamerze pewnie, ja to odczuwam. Mobilność w barkach spieprzona. O kurna, no pa. Ile ja tam rękę pod-, podniosę, nie? W sumie... To na zgiętej. No na przykład to, nie no. No kurde. Ech. Jeszcze zaraz jakby coś miało mi wyrąbać. Ja tak już mam od bardzo dawna. W tych barkach z tą mobilnością i przy, do, przy O H P można to odczuć, bo tutaj muszę ciągnąć, tu i wtedy przez brak mobilności kompensuję tutaj, nie? Jakbym na skośną się ustawił ławę prawie. Ale przy tym ciężarze nie powinno być problemu, że tak się wykrzywiam. Nie czuję, żeby przeciążało tutaj. Ostatnio był taki moment, który zainspirował mnie do podjęcia redukcji, żeby zwiększyć też tą estetykę. No i też z innych względów, też pod względem orlika, jak sobie chodzę, żeby lepiej się biegało, żeby większa szybkość była. Też tak dla samego siebie, ale dobra. Stoimy sobie na orliku z kolegą i idzie jakaś mamuśka z, z innymi laseczkami. I ja tak sobie stoję normalnie, nic nie ten. Jak się zaczynało kiedyś trenować, to był taki, <clears throat> był taki impuls, no ogólnie jest taki impuls, żeby tą atrakcyjność zwiększyć. No chcesz, wiadomo, no każdy z nas praktycznie chce bardziej się podobać, jak dostajesz uwagi od, jakąś uwagę od laseczki, też w jakiś sposób to działa na ciebie. <clears throat> Chuj w to. To stoimy sobie i jakaś mamuśka z tymi laseczkami, tak, tak, o, tak o, i, i mówi, że ten, krzyczy, że piękne ciała. A ja tak mówię, ku, kurwa, mówię. Myślałem, <clears throat> myślałem, że laseczki to tak wyrąbane mają, bo zazwyczaj mają. No kiedyś było, kiedyś miałeś taką myśl, może jak zaczynałeś, ja też miałem, że myślało się, że dobra, tu formę zbuduję, że, że tak jakby, że to tak wpływa na atrakcyjność, że faktycznie będziesz inaczej postrzegany, a to tak naprawdę to chuja. Ewentualnie co to u mężczyzn, no to może tak. Prędzej. Koledzy zwrócą uwagę, że masz łapę większą, od razu masz większy szacunek, ale u laseczek to bez większej różnicy zazwyczaj. No ale ta mamuśka mnie trochę tak zainspirowała.
Logiki, no nie za wiele, nie oszukujmy się, zains- <clears throat> jednym komentarzem jakiegoś milfa, żeby się zainspirować, no niekoniecznie racjonalne, ale za... Czy to musi racjonalne wszystko być? Dobra, lecimy. Ech, druga seria. Lecę. Ach. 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 Pa. Uff. Ah. Ah. Wchodzi. Ech. Wchodzi fajnie w bok barku, wchodzi. W kaptury wchodzi. Ktoś mi w komentarzu napisał, żebym dał przepis na te kaptury. No i pa, jeden napisze ziomuś coś takiego, a drugi jakoś nawet w miarę niedawno. Coś tam o kapturach to napisał, że, że, ten, że coś tam, że w ogóle nie mam kapturów. Także nie wiem, już sam. Wydaje mi się, że w miarę, w miarę rozbudowane są. Więc jeśli chodzi, co robię na kaptury, to w sumie typ, tak typowo to nic nie robię. Najbardziej chyba mi się rozbudowało od wznosów, od ego liftingu na wznosach. Za duży ciężar, lecisz, kaptura naciągniesz, no wiadomo. To i jeszcze teraz na O H P czuję, że mi wchodzi. Tylko nie polecam ego liftingu na wznosach, chyba że jesteś niezniszczalny. Bo mi to zaczęły łokcie się pieprzyć. Za duże przeciążenie tu. No i w sumie głównie to. Izolowanie. Pod kaptur typowo myślę, że nie ma co, no bo przy wielu ćwiczeniach prawdopodobnie też od podciągania w miarę, w miarę jakoś tam pracuje, w miarę wchodzi. A, jeszcze te podciągnięcia we froncie, jak robię poziomo, poziomo jakby jesteś ustawiony, wiecie chyba o co chodzi. Jesteś poziomo i przyciągasz tu, to też wchodzi mocno na kaptur. Najbardziej to. Ech, dobra. <clears throat> Wpadam na super pomysł zrobienia maksa podciągania. Się maksa, no. Taką techniką na serię.
Ile zrobię na serię, czyli inna technika niż jakbyś robił maksa, no to dosyć spora różnica powtórzeń jest. Bo maksa to szarpiesz i machasz, a tutaj kontrolowanym tempem, no możesz, możesz obstawić, ile zrobię. Młotkowym chwytem najłatwiejszym. Ja obstawiam. No dobra. Zrobię i wtedy powiem, ile obstawiłem. O. Tajemniczy. <laughs> Dobra. Ogień. Kontrolowane tempo. Teraz jestem trochę, czyż minimalnie lżejszy jestem, więc może być to na plus. Aj. Oho, ho. O kurna. Czuję, że wytrzymam. O, zaraz mi odetnie chyba. Wytrzymałość czuję, że jest lekko lepsza. Tak mogę na tym drążku powisieć, wykatować to. Ale obstawiałem dwadzieścia. Zrobiłem dziewiętnaście. W miarę zadowolony jestem, no. Ale łapę mi strasznie spompowało, dziwne.
Uff, uf. Wiedziałem, ile zrobię mniej więcej, bo trzy dni temu próbowałem też maksa raz zrobić. Zrobiłem osiemnaście, ale wtedy byłem jakby w innym stanie, w sensie, że bardziej zmęczony chyba, bo przyjechałem rowerem. Trochę się popodciągałem już, a tak to teraz w miarę na świeżo. Ach, łapy pompuję, kurna. I to jak? Czekaj, tu mięsień, ta? Tu pompuję, a tu bica masz. Tym chwytem tak biceps wchodzi? Uuu, hu, hu, jaka pompa. dziewiętnaście do trzydziestu. trzydzieści, żeby zrobić spoko techniką. No wyczyn, naprawdę wyczyn. trzydzieści spoko techniką zrobić, powtórzę. Bym musiał, teraz ważę siedemdziesiąt osiem i pół. Do siedemdziesięciu, do siedemdziesięciu pięciu bym musiał chyba zejść. I katować to podciąganie pod te maksy. Wtedy może by dało radę trzydzieści zrobić spoko techniką. Bo tym machaniem ja to tak niby można to zaliczyć. Coś tam niby robiłem filmik, pytałem, ktoś tam napisał, że ten, że zaliczę, nie zawody. Ale właśnie bym chciał, żeby to było taką techniką, jakby na zawodach to zaliczyć. Żeby to było faktycznie fajne, zrobione, zaliczone, trzydzieści podciągnięć eleganckich. A takie machanie, pyk, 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 nad brodę, tu kurna. No co to, co to za technika jest? Jak robisz podciąganie i żeby zaliczyć ją, tak, o, tak, o, musisz szyję. No kurna, no. Trochę takie bez sensu, no czy robisz typowo, czy chcesz robić ogólnie podciąganie, chcesz w ćwiczeniu powiedzieć, że ogólnie wie, chcesz wiedzieć, że robisz trzydzieści powtórzeń podciągania, faktycznie normalnego podciągania, czy trzydzieści powtórzeń tak, tak, o, tu z brodą, nie? Tak, kurna. I tu zrobisz tylko nad drążek i jeszcze, jeszcze tak musisz kopnąć. Takie, no szacunek do siebie trochę tracę, jak robię w taki sposób, nie? Bo to wiem, że robię po prostu typowo, żeby powtórzenia, żeby większa, większa cyferka była, a sam siebie oszukuję. Podciąganie we froncie. Ach, ostatnio nawalałem więcej tego ćwiczenia, bo mieszałem to z pompkami. Mu się fajnie dopełnia. No ale wyłamało bark, także teraz samo. Już pewnie będę rzadziej robił. Chociaż nie wiem, bo zacząłem więcej przyjemności mieć z tego ćwiczenia.
A. O shit. O. Coś lędźwiowy spięty jest. Coś wszystko nie pracuje. Bark nawala, lędźwiowy nawala. Biodro jeszcze ostatnio mnie nawalało, jak byłem na orlu. Ledwo co mogłem biegać. Wkurza takie coś człowieka, no nie powiem. Mocno wkurza. Czujesz się jak gówno. Przychodzę z orla, siadam przed kompa, nie? Z, wyłama- z wyłamanymi lędźwiami. I aż się nie chce uczyć, bo nie tyle co sama nauka sprawia problem i masz niechęć do nauki, tylko od samego siedzenia, od tej pozycji obsranej jak po orlu. Jesteś taki pospinany, spięty. Wbijasz się, siedzisz w tej kurna w kulce, tak jak teraz siedzę. Bolą, bolą cię lędźwia, rozprasza cię. No ale no co zrobisz? Ogarnie się, nie? Zawsze się ogarniało. Lepiej się skupić na rozwiązaniach niż na samym problemie. Skupiając się na problemie i na tym, że coś cię tak wkurza, praktycznie nic nie zmieniasz tak naprawdę, a to zły nawyk jest. Zauważyłem u siebie ten nawyk właśnie, że mam. Skupiam się na problemie. Rozwiązanie też podejmuję, ale niepotrzebnie tak skupiam się na problemie, bo nic to nie wnosi. No, albo masz, jak masz problem, to podejmujesz jakieś rozwiązanie, działanie, a jak nie podejmujesz, jak nie masz na przykład y, wpływu na jakiś problem, coś na bani ci siedzi, ale nie masz na to wpływu. Może chciałbyś nie mieć luki w klacie, o, i skupiasz się na tym, nic z tego nie wynosisz. Tracisz energię, tracisz czas, więc nie ma sensu skupiać się na tym.
Więc tak naprawdę albo się nie skupiasz, albo masz wyrąbane, albo podejmujesz działanie. A użalając się nad sobą, no mam, widzę takie, mam tendencję taką, może też, może to dużo ludzi ma, taką mentalność ofiary czasami, że, czu, że myślisz sobie, o wyłamało mnie, o znów mnie wyłamało, jakie to wszystko nie fair jest, jakie przykre, że w takiej pozycji akurat, że te, znów mnie coś boli, no nie, nie fair. I tak się użalasz nad sobą, czujesz się jak takie cipsko, ale przez to czujesz z jednej strony, z jednej strony czujesz się gorzej, jesteś smutny, ale z drugiej czujesz się lepiej. Bronisz tak swoją samoocenę. No ale to nie jest dobry nawyk, to nie jest... To nie wnosi za dużo pozytywnych rzeczy do życia. Bo tak naprawdę każdego coś tam, każdy ma jakieś problemy i jak i ten, kto ma taką mentalność eh, takiej ofiary, no to wychodzi dużo gorzej z tym potem, długofalowo zwłaszcza. Bo wyobraź sobie, myślisz, jakbyś sobie nie, nie wpadał w takie gówno, że nie użalał się tak nad sobą, tylko myślał, dobra, lecimy, ogień, naprawiamy to, jazda, wyrąbane, nie ma się nawet nad czym smucić, trzeba podjąć działanie, jest jak jest, lecimy. W, w ogóle inna energia. Ale tutaj światło pada. O, słońce prosto świeci. No jakby, jakby dociąć. W sumie może tą docinkę zrobić. Niedługo zbliża się lato, ale z drugiej strony, czy to taka różnica jest, że lato się zbliża? Kiedyś, jak byłem młodszy, to nawet pamiętam, kiedyś trenowałem, to robiłem masę na lato. Miałem wyrąbane. A teraz mnie tak trochę kusi, żeby sobie dociąć. Ja muszę się zastanowić nad tym też. Ale brzuch trochę chyba wyszedł. Może jakby trzymać niższy B F cały czas. Może można by było, nie? Bo czy, czy jest sens faktycznie tak masować? Mi nie zależy tak bardzo na wielkości i ogólnie na tych wynikach siłowych. Bardziej teraz skupiam się na takim ogólnym, ogólnej formie. No pod tą nożną sobie lubię taki aktywny być bardziej, czuć tą sprawność taką, po, pobiec sobie tam. Czy biegać to typowo tak nie biegam. No ale wiadomo, o co chodzi. Czujesz taką moc, że tu sprinta, szybciutki jesteś, tu obrót jakiś, tu jakbyś umiał, to byś salto strzelił jeszcze pod wyskok, <laughs> wysoko skaczesz. Dobra, stwierdziłem, że zrobię sobie wznosy.
Taktyka treningowa, którą stosuję, jeśli chodzi o progres, w dużym stopniu jest do dupy. Bo załóżmy O H P na przykład, albo podciąganie. Potrafię robić coś takiego, błąd jest w tym, że zrobię jeden dzień, robi mi się dobrze, chcę zrobić na kolejny dzień. Jeśli na kolejny dzień znów zrobi mi się w miarę, robi mi się w miarę dobrze, robię jeszcze jeden dzień. Brakuje regeneracji, no załóżmy, dzisiaj zrobiłem te dwie serie O H P, jutro znów zrobię i pojutrze zrobię. Efektów za dużo to nie dostarcza, bo jesteś taki niezregenerowany, na, na następnej sesji nie masz progresu. Tak samo z podciąganiem, no na przykład dwa tygodnie z rzędu leciałem podciąganie. Pod sylwetkę to jest y, też średnie. Fajniej by było robić na przykład raz na dwa trzy dni trening, wtedy intensywniejszy, tak mi się wydaje. Wtedy byłby dużo lepszy progres, jakbym robił solidniejsze te jednostki, dowalał bardziej i dawał ten więcej czasu na regenerację niż robienie na przykład co dwadzieścia cztery godziny czasami. Załóżmy, robię kilka dni z rzędu i potem odpuszczam znów na kilka dni i znów zaczynam. No, za skuteczne to nie jest. No ale <clears throat> jest jak jest. Może to zmienię niedługo, może nie. Robię tak, bo tak po prostu baniak kieruję, tak mi przyjemniej jest. Też dobrze się czuję w taki sposób często, ale dobra. Coś tu kurna ręka krzywo, coś tu bark. Aha. Łokieć, coś bark, kurna, rwie. Pff. Co to kurna? Nie, nie, nie. Coś spieprzone. Nie, nawala mnie coś tu. No ale ja wiem, że to się ogarnie, bo to tak jest, jak klatę przykatuję. Klata się trochę rozbuduje, ten przód barku się trochę rozbuduje, potem odpuszczam klatę, robię tylko same plecy i klata zaczyna spadać i bark plac pracuje elegancko, nie ma problemu z tym. To kwestia czasu, zanim przestanie mnie boleć to znów. No ale dobra, no teraz chciałbym zrobić mimo tego bólu. Ech, aż takiej bardzo lipy nie ma, żebym chyba nie mógł zrobić wznosów. Ech, serio, kurna? Serio? Ech, co to? Aj. Nie, nie, nie.
No, uhuhu, kurna pieprzone. No wznosów, jak widać, nie zrobię, bo serio ten bark boli dosyć mocno przy tym ruchu. Ach. Dziwne, tego się nie spodziewałem, że aż tak. No ale trudno. Ach, cierpliwości trzeba. Cierpliwości. Tak jak tu mam jedyny tatuaż, a to pewnie nie widać po z angielskiego, z angielskiego cierpliwość, bo tu lustrzanie odbija. Cierpliwość kluczowa. Kiedyś nie mogłem trenować, z dwa lata czekałem, żebym mógł w ogóle wrócić do treningów. Naczekałem się i wróciłem. Myślałem, że to będzie niemożliwe już. Tak naprawdę nie wierzyłem, że kiedykolwiek będę mógł jeszcze wrócić do formy. A poczekałem sobie cierpliwości i pyk. No dobra. To w takim razie jeszcze porobię, jeszcze coś tam porobię, ale no już chyba porobię te same ćwiczonka co przed chwilą, może to we froncie, albo już nawet nic nie porobię. Głównie to tyle z tego treningu. <clears throat> Że dzięki za oglądanie i siemanko.